Głęboki wdech. I dalej nie wiem, którą armię wybrać.
Victory is near. The enemies of darkness will be shown no mercy.
To Dracon94 wita was w kolejnym, ostatnim odcinku z serii Zagrajmy we Władca Pierścieni Bitwa. A czy ostatnim albo dwóch ostatnich, że zależy, ile mi to zajmie. Bitwa o Śródziemie. Kampania jedynych prawilnych władców Śródziemia, którzy przybyli tu po to, żeby te, prawda, rozpiździć. Tutaj mam makili porobionych i złych ludzi. A to oni może będą w ramach wsparcia. Dobra. Albo wiecie co, może lurcem. Zaryzykuję. Tylko niech podbiegnie. No i start. Przepraszam, start. O, może będą na zgóle tak w ogóle do latania. Okej. Dawno nie było cutscenek tak w ogóle. Żebyśmy chociaż po połowie mieli taką armię, to byłoby fajnie. No ale bez sprzętu artyleryjskiego albo Balroga się nie obędzie. Ale zobaczymy, co z tego, co się uda.
Several small villages have yet to evacuate. The city gets food from these villages.
To dobrze.
The world of men is coming to an end.
A tu będą jeszcze bohaterowie. Ale my też mamy bohaterów.
Make camp and increase our numbers.
I Lurca. <laughs> Kurwa. Ale go zjechałem.
Pay attention!
A skąd ja dostałem nagle tych?
They smell the enemy.
Czy oni zastąpili którąś moją któreś moje armie tym gównem? Chyba tak. W sumie może nawet dobrze, że wybrałem Lurca.
They smell the enemy.
No jest trudno, to będzie batalion zero w takim razie. D jak dupy wołowe. Batalion D jak dupy wołowe. Tam jest jeszcze posteruneczek do zdobycia. No dobra, to niech ferbisty na razie niech tam sobie latają. Musimy się przygotować, ogarnąć sprzęt oblężniczy, pozbyć się tego mięcha. Przerobimy go sobie na zasoby może na przykład. No dobra. Pytanie teraz, nie mówcie, że gramy Mordorem. Błagam. Nie!
Wiecie, co chciałem powiedzieć na drugie. Ale chociaż mamy niezłą ekipę felbistów, które nam tutaj krążą i... Wobec tego, co tutaj teraz zbudować? Mumakile. Dobra, to tutaj zrobię mumakile. Rzeźnie. Albo czekajcie, stop. Stop, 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 stop. Inaczej. Inaczej! Póki co nas się nie wyprawiają, więc... To tu zrobimy tak, czekajcie. Raz, dwa. Dajcie chwileczkę. Trzy. Tu posterunki, to tu będą zagrody Mumakili może. Aczkolwiek nie. Aha, tutaj jest posterunek. No to wobec tego już wiem, co z nim, jak go zająć. Naprzód, chłopaki. Zrobili sobie mały najazd. Ale trochę to chujestwo, co zrobili, ale okej, ma to sens. No dobra, to tutaj wobec tego zagrody Mumakili.
We put up the Haradrim Palace. We put up the Haradrim.
Nie bardzo wiem, co ja w tej chwili robię wobec tego. I klatkę. Na szczęście mamy dość... Okej, już są. O jebani. Dobra. Aaaa! Jeszcze to im pomoże może. Jeszcze, no, pancernie, zapomniałem, że to są pancerne chujki. Niech rozpocznie się Przecież ja tylko pod murze tutaj rechcę. Rozdupcam. O co wam chodzi znowu? No, zajmuję sobie to. Aczkolwiek fakt. I tak chyba dobrym pomysłem jest wybranie się na te gospodarstwa. Dobra, sukces. To tu będą zagrady Mumakili wobec tego. O kurwa. Dobra. Bez artylerii się nie obędzie, widzę. Wobec tego. Warsztat oblężniczy. A nie, czekaj. A dobra, nie, dobrze jest, dobrze jest. Warsztat oblężniczy. I uwaga, zaskoczenie, warsztat oblężniczy. No. Mam nadzieję, że bolało. O, lecą na nas. O kurwa, oni są już na 10, to będzie grubo.
Open the doors to the great siege works.
O kurwa! Dobra, cofcie się, cofcie się, cofcie dupy w troki.
Open the doors to the great
Znaczy w tej chwili to w sumie aż tak się za bardzo tego ich nie boję, ale... Znaczy i tak to wszystko pójdzie na straty, nie? Czekajcie. Zniszcz wszystkich bohaterów, okej, ale... Ja mam tylko pytanie.
Dadzą radę z nimi? Jeszcze jeden chyba został. Jeszcze dwóch chyba. No! A, zapomniałem. Jest taki bug czasem, że jak jeden typek zostaje, to po prostu no... Go okrążają i nie bardzo mogą atakować. Z jakiegoś powodu to wiecie, dobra, bo się nie ma co pierdolić. Się wycofam po prostu. Straciłem już chyba batalion któryś. Jest tam chuj. O! Grond! Zainteresowałem się. Ale na razie spróbujmy standardowo.
Get the women and children out!
Chociaż Gronda chyba też sobie zaraz ogarnę, ale... A chuj tam. Mamy Balroga. Nie, ale serio. Balroga, Balroga, Balroga. No żeby chociaż te katapulty rozdupcyć, nie?
A demon of the ancient.
Tak, tak, wiemy. Okej, nie będzie to wcale łatwe.
The catapults! Kill those archers!
Chociaż to zniszczenie katapult możemy wykorzystać jeszcze tych państwa. Dobra, wiecie co? Podrzucę tam króla Nazguli, bo on chyba będzie najbardziej wytrzymały z tej całej ekipy. Zobaczę, co z tego wyniknie. No dobra, te mury są twarde. O kurwa. Ale są na 10, więc chyba wytrzymają to i owo. Nie jest źle. Ale łatwo nie będzie. Fire! Budują się te katapulty. Aha. Z czego się mają budować? Mięsko! Pora spierdalać. O, zniszczą mi Balro... Czy się po prostu wycofał? No dobra, ciężko powiedzieć. Chyba się jednak nie wycofał. No nic. Okej. Zrobione. No będzie niewesoło, bo tutaj jeszcze zewnętrzny pierwszy, ale od czego mamy właściwie... No, dobra.
Open the gate and let us inside!
No, mowy nie ma, kurwa.
My wargs
Let's make use of this catapult.
No.
Rip it apart!
Albo czekajcie, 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 czekajcie. Muszę to dobrze rozplanować. Nie żeby to było co rozplanowywać, ale...
A wiecie co zrobię sobie? Czemuż by nie? Tak, tak, wiem. Żaden chłop cię nie zabije. Dziołcha cię zabije. No ej, naklikam was przecież. No póki co będę ich po prostu udupiać nazgulami. Może coś z tego wyniknie. Jeśli... Dobra. Info jest takie, jeśli komuś zejdzie poniżej połowy, na przykład teraz król Nazgul jest troszeczkę w takim etapie... Kurwa! W etapie kurwa. Ale zrobiłem swoje przynajmniej, rozwaliłem te katapulty, nie? Oj, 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 no kurwa nie ma. Taka sztuczka. Nie mogę sobie ściągnąć tutaj wsparcia, czy coś? To jest bardzo nie w takim wypadku. Nie, bo tam chyba mogłem, nie? Jakoś to inaczej się odbywało wtedy, że nie wiem, któryś dopiero jakoś jak ten, może jak przedmurze rozpieprzę czy coś. Spróbujmy. Damy sobie na szóstkę. No i czekamy. I grona sobie chyba faktycznie zrobię. Gronda. Zobaczymy, co to jest warte. Co to jest warte i jak z tym walczyć. Przede wszystkim trzeba będzie zniszczyć trebusze w okolicy. Żeby się do tego dokopać. No cóż, rozpoczynamy A wiecie co, bo w sumie zyskaliśmy trochę pedeków z racji pozbycia się trolli, orków. No to zaczynamy ostrzał. Teraz czy pójść bramą, czy czymś innym? Trzeba ich stamtąd wykurzyć, a wydaje mi się, że to nie będzie wcale takie łatwe. Szczególnie strzelców dobrze by było wykurzyć, bo wargowie już się nimi zajmą pewnie. No dobra, zobaczymy jak to pójdzie. Chociaż trochę to potrwa, więc niech tam sobie strzelają w spokoju. I grzecznie sobie strzelają. No weźcie pod uwagę, że w trakcie tam jakichś takich faktycznych bitew i oblężeń to w dużej mierze wyglądało w sumie to chyba bardzo podobnie, że po prostu wróg napierdalał z artylerii. W ogóle bitwy w późniejszym okresie, jak już wynaleziono artylerię, w sumie tak wyglądały, że wróg napierdalał, a my musieliśmy czekać, aż przestanie napierdalać. Au. I poszło. U, Gandalf. Gdzie jest Gandalf? Armia Rohanu, okej. Boję się.
Nie wiem, ile wytrzymałości ma ten grunt, ale przygotuję się. Armia Rohanu niedługo przybędzie. Ta ekipa jest średnio do tego przygotowana, szczerze powiedziawszy. Lurc, Lurc. Ale mamy chociaż... A, Gandalfa trzeba się będzie pozbyć. I czekają nas tu pewnie jeszcze.
Let's make use of this catapult.
Dobra, są wszyscy, są wszyscy, są wszyscy. Są wszyscy, są wszyscy. Rozpocząć ostrzał. Dobra, to już widzę, mały wyłom się niedługo zrobi. Może coś z tego będzie. Chodźcie tutaj. Pomożecie. O kurwa.
You see that?
Stracimy trebusza, no ale trudno. Znaczy katapultę, ale już trudno. No ej! Trochę im zeszło, ale cóż. Kurwa, mać. Dobra. Bronią się chujki, no nie ma co. Gdzie ten grunt? Jest. Teraz tak, dobra, zaryzykujemy. Król Nazguli, proszę cię, tu. I może drugi Nazgul. I trzeci Nazgul tu, proszę.
Chop them down!
Okej. Wycofaj. Wycofaj. I... Wycofaj! Cholera, trochę za daleko poszedł. Aha. Dobra. Czekaj, co tu się odbywa? No nie, no. To jest szczyt kurestwa po prostu był. Wy czekajcie, do tyłu. Albo wiecie co, dajcie kuszników, dajcie kuszników. Nie no, co tu się odbyło, to ja po prostu nie mam pytań. Dobra. Teraz pytanie, z której strony nadejdą ci Rohirrimowie. Dobra. Dobra. Na trzy strzały pójdzie, ale katapulty, cholera. Dobra, może zdążę. Może Nazgule coś porobią. Póki się zagrowali na tych. A zresztą nie ma to znaczenia w tej chwili. Z której strony? Won mi z tą mapą. Dobra, stamtąd. Będzie git. Chyba. Cofcie się, wycofajcie się spod murów może. Bardzo proszę. Panuje u nich panika? Poważnie? Dobra, spróbujmy wykorzystać te Nazgule do czegoś praktycznego. Albo wiecie co? O, tak myślę. Tak myślałem, dobra. Dobra, król Nazguli już... Żaden mąż go ponoć ma nie rozwalić, a tu co? O kurwa. Dobra.
Drzeć japę! Ale nie wydrzeć japę! Dobra, najpierw trzeba zgasić pożar, czyli rozpieprzyć tych typków. Oby się to w ogóle udało jakoś. Dobra. Rangi pierwszej, więc może nie będzie tak źle z tego, co widzę. Ej, a wy co? Dobra, zniszczą zagrody Mumakili, ale spokojnie. Jesteśmy... Nieważne. Czekajcie. Dobra, Nazgule tam sobie poradzą chyba. Lady Eowina nie żyje, czyli jest tam, gdzie jej miejsce. W ciemnym grobie. A nasz posterunek za chwilę będzie również w ciemnej dupie. Kurwa mać te trebusze. Zniszczyć się jakoś muszę. Znaczy będą mnie cały czas rekrutować, więc to się spodziewam, że... Dobra, to jest dobry moment na... Chociaż szczerze powiedziawszy, obawiam się, że nic to mi nie da, ale no cóż. Zawsze jest pora na spam orków. Spodziewajmy się, że... Zew hordy. Spodziewajmy się, że za chwilę... Czy mogę wykorzystać Balroga? Albo spróbować chociaż wykorzystać Balroga. Przepraszam. Lewym. Albo chociaż spróbować wykorzystać Balroga do zniszczenia tych katapult. Chociaż trochę się obawiam, że nie. To może chociaż Balrog wykosi tych tu. <coughs> Może tego pana uda mi się załatwić. Aha. Jakiś boost sobie załadował? Mahahaha! To ja spróbuję rozwalić, co leci, jak leci. Co tu będzie w okolicy. Co tu dużo gadać. A tymczasem artyleria. No, radzi se. Dobra, spam orków widzę, że tutaj jest bardzo, bardzo praktyczną metodą. Eee! Ryczę! Myślę, że to był jeden z moich lepszych pomysłów. To z orkami trochę mniej, ale no cóż, dobra, spokojnie, spokojnie. Jak na wojnie, kurwa. Trochę potraciliśmy, ale to już tam możemy olać w sumie. Tylko nie traćmy za bardzo tych jednostek, bo jednak mogą się przydać.
We got him again!
Dobra, to zaraz trochę zajdzie, zanim rozwalą. To też trochę zajdzie. Dobra, Balrog już sobie poszedł, ale myślę, że wykonał dobrą robotę, więc na przerwunie, na kawunie czarną jak śmierć zasłużył. O proszę, Faramir. Damy radę go rozwalić katapultami? A propos katapult. Dobra, 10, po 10 może. Ej.
Another orc horde fresh out of the pit.
Okej.
It's an attack!
<laughs> Dobra. Okej, to ja odbuduję sobie. Mumakile mi się tu może mogą średnio przydać, ale to cóż. Zobaczymy, co do czego mi się przydadzą tutaj Nazgule. W sumie jest takie słowo w języku polskim jak niezguła, to i to brzmi podobnie. Czemu ja to mówię? Dobra, jeden strzał. Ryk. Żeby ich nie korciło i wycofać się. Wycofać! Ale wycofuj się do tyłu! Cholera jasna, utknął. No i dobra, na razie wystarczy. Stracimy obu, zaraz stracimy ich kurwa obu. Dobra, jest czysto. Spoko, mamy je!
Put the Mûmakil in this here pen.
Tak, wiemy. Przeczytałem, czy ktoś walnął moje dziecko, przepraszam. Okej, widzę, że zarobili sobie terbusza.
They're attacking us!
Kolejny zew hordy z...
Catapult!
A, dobra, wizja Palantiru jest niedostępna, ale w sumie średnio się nam przyda tutaj. W tym momencie. Oho. O, ładnie, udało nam się ich zagrować. No dobra. To teraz pomyślmy, co tu zrobić z tymi trebuszami. Przyznam, że fruimestie są najlepszym chyba sposobem, albo katapulty. Ale cóż, dobra. Zostało nam już do zniszczenia, niewiele tego nam zostało. Widzę. Dalej. Oni się chyba zagrowali na Felbista i próbują go teraz skasować i to mi się bardzo podoba w sumie. Gdzie są pozostałe siły? Trochę ich podejrzanie mało. Gron sobie na szczęście już... Znaczy nie, że narzekam w tym momencie właściwie. Aha. Wiecie co, to myślę, że dobrym pomysłem będzie w ogóle zniszczenie tych szkół łuczniczych. Mam nadzieję, że nie będą ich odbudowywać. Bo i z czego? To żeby im to jeszcze ułatwić, to wiecie co, czekajcie. Wszystkie. To ja ich dam sobie na piątkę może. Artylerii, której już nie mam, dam potem na szóstkę wobec tego. Dobra, to wiecie co, to ty z ryku. Ty się nimi tam zajmij. Albo dobra. Cholera. Dobra, wycofaj się, wycofaj się. No niestety chyba i w jedynce i w dwójce jest ten błąd, że niestety troszeczkę niespecjalnie nadają się te felbisty do walki z, prawda, tutaj Jak oni się nazywają? No, do walki tutaj w mieście, w Minas Tirith, bo niestety robi się tutaj troszeczkę bajzel. Ale dobra, wyślę ich gdzie indziej wobec tego za chwileczkę. Mianowicie, gdy te katapulty już będą gotowe, a już są, to rozpocznę nimi totalny ostrzał tego obszaru może. A Nazgule wyślę po to, żeby pozbyć się trebuszy, które będą nam dupę zawracać oczywiście. A wy w międzyczasie rozwalajcie co się da.
Let's make use of this catapult.
I tak, to są wszyscy Urucy, jacy mi przetrwali. Tutaj mamy jeszcze batalionik.
They're attacking us!
Ale Gondor, no cóż, dobra, nie wygląda to źle nawet. Powiem, nazwałbym to takim atakiem pozycji. Nie. Wiem, że to zły, wiem, że to błąd, ale cóż. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby tu wysyłać Lurca. Teraz pytanie, czy oni mają coś, co generuje zasoby jeszcze. To jest bardzo przydatna informacja, mam wrażenie, w tym momencie. Atakować, atakować, atakować. Rozwalicie to. Rozwalicie to. I macie fajrant. Resztą zajmie się pan nieporządku, czyli Barłok. Dam go sobie na 0. Nie, że jest zerem, tylko po prostu on jest typem klasy, on jest mistrzem klasy 0. Mistrzem, bogiem rozpierdolu klasy poziomu 0. Znaczy klasy 0, bo jest klasa druga, jest pierwsza i jest jeszcze zerowa, czyli nawet gościu się nie mieści w skali. No i dobra. Na zgóle. To się ładnie zagrowało w tym momencie. A wam się chyba nudzi. Panowie orkowie. Możecie. Budynek Gondoru. No. Nazwa krótka, zwięzła i na temat. Czyż nie? Artyleria. Artyleria, artyleria. Rozwalcie to przy okazji. Możecie? Jak sobie radzisz ten tutaj? Nie stój w miejscu jak pinda. Dobra, dolecisz tutaj, może zdążę huchnąć. Na górę. Szybciej, szybciej. Można, tylko trzeba umieć. No nieważne. Dobra. Tutaj jest czysto. No, w miarę. Schludnie, choć nasrane, ale no cóż. Mhm. A, pewnie mi się szorki skończy. No dokładnie, tak myślałem. Nie, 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 nie. Czekajcie, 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 czekajcie. Dobra, na łuczników. To zrobię tak może. Ty podlecisz tutaj. Okej, ten sprzęt. O kurwa!
Nie wytrzymam. Czy mogę ich... O, mogę. Macie przejebane. Skoro jeszcze oni są za darmo,
Attacking us!
to ja tam nie mam co innego do roboty. Po prostu, panowie, to jest po prostu w tej chwili... Jest ten idę i sieję zniszczenie. Po prostu jestem panem i bogiem rozpierdolu. Po prostu lecę i robię Saigon. Ryk! Żeby ich nie korciło. A naprzód. Okej, bo w dwójce wygląda to trochę inaczej, w sensie, że on robi taki nalot do góry, do góry, ryk i widoczne takie tam, prawda, jak to nazwać? Sprite'y, że tak powiem. Ja sprite wypragnienie. To wiecie co, skoro już mamy tyle kasiory,
Hordes and hordes of orcs.
będzie śmiesznie. To sobie od razu przygotuję jeszcze coś takiego. Nie wiem, czy mi na to starczy w ogóle pedeków, ale no to już tam trudno, nieważne. Ale bohaterzy widzę tu się tworzą też na takiej samej zasadzie jak w dwójce, czyli że nie trzeba kolejkowo, czyli że nie kolejkowo, tylko po prostu
Bad as the old ones.
się... Ta strona jeszcze, czekajcie. Artyleria nasza, jak się tam ma? Aha. Ma to przejebane. Może niepotrzebnie niszczyłem tutaj, chociaż czekajcie, zobaczmy sobie, czy wystarczy podjechać pod mury, albo czekajcie, stop. Przydałby się tutaj jakiś tryb stopu, w sensie, żeby ich zatrzymać i powydawać rozkazy, bo to by się przydało. Ale widzę, że mogę spokojnie z nadmurów strzelać, ale widzę, że to nie jest dobry pomysł. Aha, dobra. Widzę, że to był zły pomysł.